Ignacy Łukasiewicz. Polak, który dał światu światło. W 1853 roku wynalazł pierwszą lampę naftową. Dzięki niej można było operować w nocy. Pierwszy raz w historii. Ale to dopiero początek. Rok później założył pierwszą na świecie kopalnię ropy. W Bóbrce, na Podkarpaciu. Łukasiewicz wyprzedził Amerykanów o 5 lat. Był pierwszy przed słynną Pensylwanią. To nie tylko naukowiec. Był też filantropem. Budował szkoły, drogi, szpitale. Pomagał lokalnej społeczności. Dziś jego imię noszą szkoły, ulice i nagrody. A wszystko zaczęło się od jednej lampy. Ignacy Łukasiewicz. Polak, który rozświetlił świat. Maria Skłodowska-Curie, Polka, która zmieniła świat nauki. Jako pierwsza kobieta w historii zdobyła Nagrodę Nobla. A później zrobiła to jeszcze raz. Jak wiadomo z dziedzin fizyki i chemii. Odkryła rad i polon. Polon był pierwiastkiem nazwanym na cześć Polski. Wprowadziła pojęcie promieniotwórczości, zanim ktokolwiek wiedział, co to znaczy. Gdy promienie rentgenowskie były jeszcze nowinką, Maria jako jedna z pierwszych zrozumiała ich potencjał. W czasie I wojny światowej stworzyła mobilne punkty rentgenowskie, tak zwane małe Curie. Jej laboratorium było napromieniowane tak bardzo, że jej notatki do dziś są radioaktywne i przechowuje się je w ołowianych skrzyniach. Jak można się domyślić, zmarła z powodu choroby popromiennej. Józef Piłsudski. Człowiek, który przywrócił Polskę na mapę świata. Urodził się na Wileńszczyźnie. Od młodości walczył z carem, lecz zapłacił za to zesłaniem na Syberię. W czasie I wojny stworzył Legiony Polskie. A gdy Polska odzyskała wolność w 1918 roku, został naczelnikiem państwa. Przenieśmy się do roku 1920. Bitwa Warszawska, Piłsudski zatrzymuje bolszewików i ratuje nie tylko Polskę, ale całą Europę. W 1926 roku przejął władzę w przewrocie majowym. Był twardy, charyzmatyczny i skuteczny. Dla jednych bohater, dla innych dyktator. Ale bez niego Polska mogła zniknąć z mapy raz jeszcze.